Cześć wszystkim, tutaj Roki. Jest ze mną Korman.
No, witamy was bardzo uśmiechnięci. I z pozytywnym nastawieniem na dzisiejszy dzień.
No. Tak. To jest miejsce, gdzie mamy zamiar zamieszkać. W ogóle na innym save'ie, bo tamten save w ogóle zjechany był, nie dało się nic zrobić.
No, no mi akurat nagrywaliśmy wcześniej, ale mi nie działał Skype, mieliśmy problemy techniczne, była ogółem wielka masakra.
A tu... No tak. Tak w ogóle.
Ścin-
Jeszcze wioska N P C jest gdzieś tutaj, żeby nie było, bo my już trochę rzeczy też mamy z tej wioski. No dobra, no to co?
No, przystępujemy do działania.
Budujemy tutaj coś. Hmm, no to ty, co tu można? Najpierw trzeba to wyrównać.
No.
Tak, jak to równe, ja pójdę po jakiś piasek, żeby na szyby było.
Ojojoj. Dobra. Ten mi kilof pękł.
Co jest?
Niefajna sytuacja.
Hmm.
Ale zmęczony jestem, bo po feriach i do szkoły muszę chodzić. Wielka, wielka masakra. Normalnie płakać mi się chciało, jak do szkoły poszedłem.
Nie. No, ja jeszcze ferii nie zacząłem, no ale... Ale jak się zaczną, to koniec. Już nie wyjdę z domu, będę spał. Odsypiał.
No, właściwie ferie są po to, żeby odpoczywać, a Polak każdy i tak mówi, że, że sobie nie odpoczął. Taka jest nasza natura, ludzie.
Hmm.
Albo dużo pi... Albo dużo pijemy, albo się lenimy i w ogóle.
Doba jest za krótka. No. Dobra, już mam prawie stak piasku, to wystarczy. Jakaś wełna leży na ziemi, to ją podniesie.
Rok...
Ła, owca się zabiła.
Roki, ty coś mówiłeś o moim zespole, nie? No i ja chciałbym, chciałbym właśnie tutaj narzucić e, pewną sytuację, że mojemu zespołowi ze- zepsuł się sprzęt do nagrywania, nie mamy czym nagrywać, ale całe szczęście mój wujek e, dobył się do mnie z pomocą i powiedział, że sprzęt będziemy mieli.
Tak, tak. Właśnie.
Mieszka w Holandii i za trzy tysiące euro sprzęt nam kupi, więc jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. No i dalej będziemy nagrywać i jakby co, to ja się tutaj wypromuję, będziecie mogli mnie słuchać, czy wiecie o co kaman, nie?
No, także... No. Mi tam trochę wyświetleń może skoczyć z tego powodu więcej.
Dobrze by było.
<laughs> No, nic, dobra. Dobra, to zrobię jakiś piec, już takie rzeczy zacznę robić podstawowe.
A ja tu będę wyrównywać.
Hmm.
Cześć mamusiu, dziękuję za trampeczki. Właśnie, właśnie nagrywam z kolegą i miło, miło, że przyszłaś. Tak, dobre. Tak, dobre są te trampki. Tak, będzie dobry numer.
Mama mi, mama mi kupiła trampki na W F, bo ten, miałem złamaną nogę.
Ej, Boże.
Nie chodziłem na W F od dłuższego czasu. I teraz nagle, wiesz, o ciuchach z W F-u i w ogóle się mamie przypomniało.
No.
<laughs> Ko- kochaną mam mamusię.
Jezus Maria. Takie życie. Mamy jakąś jaskinię pod domem.
Co ty gadasz? Przyjść tam?
No tak, wykopałem kilka klocków, żeby ten...
<laughs> Dobra, to ja tam wbijam.
I dziura. To złe.
A tu nic nie ma.
Póki co tego nie... Już skończyłeś zwiedzać? O Jezus, siekierę wrzuciłem.
Ta jaskinia jest strasznie potężna. Jest taka ogromna, że chłopie... Nie ogarniam jej.
O.
A trampki dobre? Fajnie to wyjdzie w nagraniu. <laughs>
<laughs> Ech, no. Czasami tak jest. <laughs> Akurat ja mam teraz pusty dom, to ja się nie martwię, że mi ktoś wejdzie.
Wiesz, ja miałem pusto, a tu nagle mama wbije. <laughs>
<laughs> E no, bo u mnie wszyscy w Krakowie są, to nie ma opcji nawet, żeby ktoś wbił.
O, to masz fajną sytuację. Dobra.
No, można tak powiedzieć. Bo tylko na trzy godziny pojechali w sumie. Pojechali i wracają.
A, czyli, czyli nie ma czasu na melanż, ale łach.
Strata czasu nie ma.
Dobra.
No.
W takiej wysokości już może być? Czy jeszcze?
No gdzieś tyle wystarczy. Nie, tutaj wystarczy i tu zrobimy jakieś, nie wiem, schody na górę czy coś.
Dobra.
Hm. Mam nadzieję, że w ogóle wszystko się ładnie nagrywa, a nie będzie znowu jakiegoś faila, jak wcześniej.
<laughs> To już był... To już bym się zawiódł, naprawdę.
No. A właśnie, i jeszcze e, kolega Kormana będzie z nami możliwe, że nagrywał.
To jest... To jest już taki maniak w Minecrafta, że...
Tak, tylko że póki co tam ma karę jakąś.
O ludzie. No i... I miło będzie. A wiecie jak ma na nazwisko?
No i...
Nie chciał. Ciekawe, czy mu będzie się chciało w ogóle nagrywać.
<laughs> O Boże, Boże.
Chciał, nie chciał, może mu się zachce.
No, taki będzie gościnnie występował, jak, jak tam mu się zechce.
No, w każdym, w każdym bądź razie im więcej, tym lepiej, nie?
Dobra, już tak.
Masz żelazo, Roki?
No.
Że...
Co mam? Żelazo, żelazo, żelazo. Mam, ale muszę przetopić.
No to, no to przetapiaj, bo mi się kilof co chwilę kończy i to nie jest zbyt miłe.
I tylko dwa. No, to się i tak nie wystarczy, brakuje jednego.
Aha, o, nie fajnie. Oh.
No No to tak już tu w miarę wszystko się zaczyna układać, że tak można powiedzieć. Mhm. A tu będą schody.
A, a i jeszcze jedna sprawa.
Myślę, że to nawet fajnie będzie wyglądać później, jak będziemy mieć więcej surowców.
Na ten kawałek to za szybko nie liczcie, bo wujek przyjeżdża dopiero za dwa miesiące. Chociaż i tak nasze odcinki w ten <laughs> rzadko będą wychodziły, to dobra. Da radę.
No, nie, tam rzadko. Jak czas się uda zorganizować, to będą, no. <laughs> Jakby było więcej czasu, jakby doba miała więcej, no to by były codziennie może nawet. A tak to jak doba ma marne dwadzieścia cztery godziny, to na nic nie starczy czasu.
No wiesz, moim zdaniem szkoda czasu na sen. Chociaż, chociaż jeśli ktoś potrafi spać świadomie, to jest dobra sprawa.
No.
Prawda, Roki?
<laughs> No, dokładnie. Sny świadome są zarąbiste. Coś mogę powiedzieć o tym, bo zawsze miałem sny świadome i dla mnie to jest normalne.
Normalnie. A ja, a wyobraź sobie, że ja muszę się uczyć, wstawać wcześniej, zapisywać te sny.
<laughs> Ale i tak
Ja nie mogę, jaka kalama, a ten ma tak lajtowo. Zazdroszczę ci.
to od psychiki zależy. Jak masz taką pojebaną psychikę jak ja, to wiesz.
Pamiętaj, Roki, że tylko wariaci są coś warci.
No to nic nie jest trudne. Dokładnie. W ogóle moja kumpela ostatnio stwierdziła, że ten, że z normalnymi to my się nie zadajemy, nie?
Kurna. Dobra, tutaj będą schodki, tak?
O Jezus, czemu ten klocek zniknął?
Okej, okej.
Czekaj, no tutaj. Tu, tu, tu jeszcze ten tą stronę tak wyrównać do tego, żeby tak pasowało. Bo albo byłoby trzeba tu zrobić nową ścianę, albo tak wyrównać, o właśnie.
Robimy nową ścianę.
To tu będzie ściana w takim razie.
Ja mam sporo kamienia, to ja mogę ten zacząć.
<laughs> Dobra. Aha.
Albo nie, ona drewniana będzie, no dobra.
A ta musi być do pasu. No właśnie. No, mi zostało trzydzieści pięć drewna.
No i to ja idę po drewno, ty tam coś sobie rób.
Dobra.
Żegnam cię. I czekaj na mnie z obiadem.
Dobra, dam ci przetapianie.
Ja idę się zabawić z drzewkami. O, to fajnie.
Mam chleb.
O, właśnie, dobra, dobra, daj mi coś do jedzenia, bo już zgłodniałem strasznie.
Dobra, no to...
<laughs> O, żarcie.
Masz za sobą armię chleba.
Dobra, dzięki.
Dobra, teraz ja tu jeszcze powykopuję to i będzie gitara.
Ale, ale tu jest super.
Już będzie to jakoś wyglądać, że tak powiem.
Naprawdę, podoba mi się. Tutaj będziemy naprawdę potężni w tym miejscu.
A jakby ktoś chciał tę, tą mapę, to macie tutaj sobie, popatrzcie na seeda, odpiszcie. To jest krótki seed, więc nie ma sprawy. Bo save'a raczej nie udostępnimy. Znaczy może tam kiedyś z jakiejś okazji. Ale teraz póki co, nawet jeżeli nic nie ma, to nawet nie ma sensu.
No, tutaj właśnie wujek ten z Holandii się teraz do mnie dobija na Skype'a. <laughs> No, będę musiał go przeprosić. Byłem zajęty.
No.
Oj, ile, ile ja mam na głowie? Musiałem już nagrać ten odcinek, mimo już dzisiaj też zawaloną głowę mam, bo bez przesady.
No. Ale takie życie, no.
Jakie, jakie życie, taki rap.
Jakby wszystko tak łatwo się udawało.
Cukierkawa, cukierkawa.
Dokładnie. <laughs> O nie. Zjebałem trochę. A to... Jezu, tej ściany w ogóle ma nie być w tym miejscu. Ten róg musi być pusty. Dobra.
Ten. Co ty powiesz na mody, Rocky? W dalszej, wiesz, w późniejszym etapie grania.
Znaczy z modami na serwa to jest w ogóle inna sprawa, bo to jest takie... Więcej błędów jest, powiem ci z tym. A na nasze szczęście to może być problem. Znaczy tam potem jakby się jakoś coś... To można dodać, tylko że w ogóle same z siebie na singlu są błędy. A na multi to trzeba w ogóle kombinować, w ogóle obydwoje musimy to instalować, na serwer muszę to instalować.
Aha, aha.
I chyba z pięć razy trzeba to instalować w różne rzeczy.
A no to, no to bez przesady. Zbyt ostre ten. Zbyt ostre melo na bazie. Oraz.
Czy potem to tam można gdzieś zrobić, ale na razie to za dużo problemów w ogóle mamy z, z podstawowym nagrywaniem, że tak powiem. <laughs> Dobra, drewno się skończyło.
O, dobra, ja, ja przyniosę ci drewno, tylko że się, się ciemno robi. Muszę wrócić. O, nie, nie fajnie.
O, o, rzuciło cię.
Ach. I come back in this land. Very much. <laughs> Dobra, nie umiem mówić po angielsku, ale cicho.
Jeszcze gorzej mówię, ja nawet nie wiem, co ty powiedziałeś teraz. <laughs> Jeżeli to jakiś sens miało, to ja tego nie zrozumiałem też. A co angliści w tej Polsce są? O Jezu, kilof wybuchł.
O, chlebek się przydał. Masz tam obiadek dla mnie?
Dostałeś już prowiant chlebowy.
To był prowiant, a ja chcę obiad. Nie wiem, kurczak by jakiś się przydał.
Chcesz?
Ach.
No to trzeba go upolować najpierw. Grzybową mogę zrobić. Mam jeden, jeden, jednego muchomora.
O. O, dobry, dobry pomysł.
Ale to wolę sobie zrobić dużego grzybora.
Ty, z tej, z tej góry naprzeciwko nas jest taka dziwna, dziwna góra.
Duży grzybor.
Możemy z niej zrobić wieżę.
Możemy. A ja zrobiłem wielkiego grzybora właśnie. Grzybor. Ale teraz go trzeba skosić. Ej, czemu nic z niego nie wypada? Nie podoba mi się to. No, w końcu coś wypada.
Okej. Wełna.
Trzeba się jeszcze pos- pospieszyć trochę z tą budową, bo czasu też nam zaczyna brakować, że tak powiem. Mamy jeszcze dziesięć minut.
Niestety, smutno mi z tego powodu. O, wełna, poczekaj, trzy wełny. Trzy wełny uzbieram, ale dla ciebie nie wiem, czy da radę.
Jak się ogarniemy.
Masz wełnę w ogóle?
No to... Czekaj.
Masz jedną, czyli jeszcze dwie owce.
Mam jedną.
Kurna. O, tam jest owca.
Ej, mogę iść z domu wziąć żelazo i zrobić nożyczki.
<laughs> No nie pomyślałem. Nie wiedziałem, że jak będę wracać, to mi nagle wełna będzie potrzebna, nie? <laughs> Owca się zabiła, bo spadła.
No.
Moja wełna poleciała.
No właśnie wcześniej... Ja tak popatrzyłem, widzę, patrzę do góry, a tam takie urwisko, nie? I na ziemi wełna leży, no to wiadomo skąd już mam tą wełnę jedną.
Oj, głupie owce.
Mm.
Głupie owce. <laughs> Nawet, ale robią nam przysługę, nawet ich zabijać nie musimy.
No w sumie tak. Tylko że wtedy expa nie masz. Ojej, zombiaka słyszę.
Dobra, dobra, bo już ten. Endermany tutaj są. Spadam. A mam tylko... Nie, no potrzebuję jeszcze jednej wełny. Gdzie jest jeszcze jakaś owca? Fuck. Fuck.
Ja mam jedną wełnę.
No wiem, wiem, ale licząc twoje mam pięć.
Hmm. O fuck, no to trzeba jeszcze jedną znaleźć szybko.
No, to. To idź, ja tam będę, ja tam będę ścianę robić.
Ja tu zaraz coś znajdę, tylko... Dobra. Ja tu robię swojego... O, widzę owce. Mogę od razu nożyczki też wziąć, też nie pomyślałem. Ale trudno, już widzę owce. Kurde, ona jest po drugiej stronie góry.
Oj, za dużo tego drewna nie mam. Nawet staka całego. No.
Jaki szajs. Po drugiej stronie góry są. Zrobię sobie koblowy most i tyle, a nie będę się męczył. Fuck off, coś mnie bije. Szkielet. Idź stąd, na dół. Dobra, padł.
Bawię się z tobą.
Niech się nie bawią, bo ja tu po wełnę przeszedłem, a nie się bawić z nimi. Dobra, już mam dwie. I uciekam do domku. Jeżeli to już można tak nazwać w sumie. Dobra, biegamy, biegamy.
Szkoda, że tak mało drewna nazbierałem. No cóż, nie miałem więcej czasu.
Znaczy, nie, nie rób ściany, zrobimy łóżka, kimniemy się, wszystko odednie. I możesz lecieć dalej. Albo, ej, czemu ty robisz to z drewna?
To? To?
Nie robimy tego z desek?
No co?
Nie robimy tego z desek?
Co jest? Co jest?
Z desek to mieliśmy robić.
Czym?
Z desek.
Nie, co my, co my z desek będziemy to robić, człowieku?
Deski.
Później...
No nie wiem, możemy takie obwódki zrobić na górze i na dole, bo tak to ściana z drewna ogólnie słabo wygląda moim zdaniem.
Dobra, dobra.
Masz lepszą siekierę, bo mam dwie takie.
To trzymaj, łapaj tutaj drewno.
Nie, to tu zostaw, ob obwódkę zostaw.
Aha.
Obwódkę możemy zostawić, bo obw od...
Spo spoko, spoko, no problemo.
Jezus Maria. Obwódka nawet dobrze wygląda.
Por favore. Ty, w ogóle. Ten. Podchodzi żaba do tego. Do ślimaka i mówi do niego po francusku. Koniec. Fajny joke, nie? <laughs>
No. <laughs> Dobra, masz tą wełnę i zrób nam łóżka.
Trzymaj tutaj w te. Oj, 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 oj.
Dobra.
A, nie, nie chciałem.
Pierwsze co, to co zrobię.
Dobra. Tutaj ten. Co z tym e, tutaj?
Co?
Tutaj taką ścianę będziemy przeprowadzać?
Czym? Czym?
Czy nie?
Właśnie, właśnie nie wiem, albo to możemy powiększyć, żeby to jeszcze większe było, albo tu ścianę zrobić.
Ścianę lepiej. Takie schody, poczekaj.
Dobra, to ścianę.
No, no, no. Ścianę.
Albo możemy zrobić tu po prostu taką ten. Przegrodę jakby. Że tu będzie ta ściana, a tu będzie za tą ścianą dalszy pokój.
Dobra, ja zro...
Tak wiesz, że od dołu nie będzie tego pokoju widać, a wejdziesz po schodach i on tu będzie.
Daj mi wełnę, ja zrobię ten. Ja zrobię łóżko. Łóżka. Prześpimy się. Prześpimy się, bo ten ząbek...
Dałem ci już.
A, no, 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 dobra.
To jak robimy? Robimy taką przegrodę czy ścianę?
Hm. Dobra, działaj z tą przegrodą. Lepiej to będzie wyglądać.
Znaczy myślę, że to będzie podobnie wyglądać, tylko że będzie bardziej praktyczna przegroda.
Dawaj przegródkę.
Mhm. Okej. Let's go.
Ja zrobię jeszcze kuferek. Daj mi dwa drewna. Desek znaczy się.
Drewna czy desek?
Sorry.
E, hop, hop.
Okej. Jeden kuferek nam zrobię na razie. Będziemy na spółę mieli.
Dobra.
Okej.
Powiem tyle, że miejsce się kończy. O, skończyło. Znaczy deski się skończyły.
O, to czekaj, prześpimy się i pójdziemy po ten.
Dobra, go. Go to sleep.
Okej, okej, mam. I go to sleep. In this room. <laughs>
Jezus Maria, czemu się zrodziłem w tobie?
Dobra, my wstajemy tak samo. Okej.
No. Znaczy, to i tak pewnie tu nie będzie stało, jak tą przegródkę zrobimy i wszystko, to będzie więcej miejsca.
No. Dobra, ja wyskakuję po drewno. Ale mi musisz jeszcze, bo patyki dać, jak masz.
Dobra, leć. Patyki, patyki, mam patyki. O Jezus Maria, creeper przed drzwiami.
<laughs> Ojeju, ale się do ciebie patrzę.
Hi.
<laughs>
Wyjdź. To się inaczej pobawimy.
O, poszedł sobie.
Chcesz miecz?
Bo ja przyszedłem. Ha, kozak. No, dobra. Yy, dawaj miecz, miecza i patyczki.
Masz miecz.
Bo ja potrze- bo ja potrzebuję na sikierkę.
Nie mam patyków.
A masz deskę?
Dałem ci kamienną.
A mam jed... No mam tylko jedną.
Weź miecz. O, to ci... To masz jeszcze drugą.
Okej. Dobra.
Bo ja i tak nie idę po drewno. Tak ja tu będę...
Dobra, wyskakujemy.
Jezu, szkielet przed drzwiami.
Nie, nie creeper, nie creeper. Nie. No, no. Shit, shit, shit.
Oh fuck. Trochę kobla za free. Tak w sumie.
<laughs> Cobble za free. No.
Dobra. I gravelu. Ale fajny ten górzysty teren taki. Wszystkie praktycznie mamy... O, owca, ale nie zabijam cię na razie, bo zrobimy sobie hodowlę owiec. O, tu macie naszą wioskę.
O, widzę kakao, czyli bambuska.
Wiesz, że będzie kakao jako kakao z drzew wypadające.
Co ty gadasz?
No, przecież jabłka już wypadają teraz, no to postanowili, że jeszcze kakao będzie.
To, to gites.
Prawdopodobnie.
A co będzie można robić z kakałka? Czekoladę.
No, to, to ten...
<laughs>
Czeko... No, czekolada jest, nie? Te takie czeko... Te, co są w skrzyniach. Tylko że one będą dropić z tego.
Dobra, powiedziałem kakao w innym sensie, ale no, nieważne.
O Jezus.
<laughs>
Aha, to chyba, że tak. Znaczy mi się będzie podobał nowy stwór, którego zrobił ten nowy... E, nie wiem kto, nowy pro, programista, że tak powiem. Mojang. Znaczy stwór. Widziałeś tego ocelota?
Kogo?
Kota. Będzie kot.
Co ty ciśniesz?
W Minecrafcie.
No to będziemy wchodzić do jaskiń na ostrym patencie.
No. I creepery będą się go bać. Jak masz kota i ten kot będzie szedł za tobą.
I zwierzęta będą ze sztuczną inteligencją.
No. W ogóle sztuczna inteligencja będzie.
Tak, to już mi mówiłeś. No, dobra.
No.
Dobry bajer. Dobry bajer, będzie gites.
No.
O, grzybki.
No, nie będą już takie głupie jak teraz.
Ten.
To trochę będzie utrudni-, utrudniać grę, ale w sumie będzie ciekawiej.
Ten. Stworzymy sobie później jeszcze hodowlę grzybków, nie? Zupę będziemy mogli robić. Co ty na troki?
Że co? Bo cię przerwało u mnie.
A, no będziemy ten. Będziemy sobie, zrobimy hodowlę grzybków. <laughs> Sam, sam zapomniałem, co mam powiedzieć.
No.
Nieważne. Ścina mi się w ogóle, może problem jakiś z netem mam.
Każdemu się zdarza.
Nie, sporo jest. Teraz powinien, powinien mi chodzić full wypas.
No.
Uff.
Na pewno jest lepiej niż ostatnio.
Dużo lepiej. Ostatnio, ostatnio to była kalama totalna.
Jeszcze nie mieliśmy żadnego problemu.
O, żelazo.
<laughs> Dobra, wychodzimy z domku. Już możesz zacząć wracać, bo mamy pięć minut dosłownie.
Wracam, tylko, <laughs> tylko żelazo nie chce mi się zebrać niestety.
Five minutes. Five minutes.
O, i się wróciłem. I się wróciłem do chwili, gdy byłem pod drzewem.
O.
Fajnie. No cóż.
Taka mała cofka.
Ja jestem zalega tymi gami.
Aha. Jezus Maria, prawie spadłem.
<laughs>
<laughs>
Mimo iż ich nie lubię.
Dobra, ja tu już...
Chociaż nie, lubię, lubię bardzo.
Ej, Boże, Boże. <laughs> Ja tu już tak w sumie wszystko wyrównałem, tylko czekam aż ty mi tu drewno dostarczy.
No, na razie zebrałem ten żelazo i utknąłem w jakiejś tam, jakiejś przepaści, która na całe szczęście nie była mokra. I mi się ścina niestety i uzbierałem tylko tyle drewna, ile wtedy.
Słyszycie?
Mało. Muszę jeszcze trochę.
Nie, to akurat jest chyba w sam raz teraz. Wystarczy, żeby dokończyć chociaż tą przegródkę.
To poczekaj jeszcze pięć drewna uzbieram i spadam. Jeszcze bambuska.
Dobra. Robimy sufit z kobla?
Sufit z kobla. A nie lepiej z tego?
No, sufit.
Z kory? Znaczy z drzewa, wiesz, normalnego.
Kory, kory, kory. No można zrobić, dobro. Tak się pytam. Bo tak to bym coś zrobił chociaż teraz.
Jeszcze będę myślał nad, nad tym całym domkiem, nie?
Mhm.
Wieczorkiem, jak pójdę spać. I damy radę. Fajną tutaj przepaść odkryłem, w niej jest pełno żelaza, kiedyś się tam zaprowadzę.
Ja już miałem świat...
Dobra.
Dobra. Ja się wracam. Za chwilkę kończymy. Smutny z tego powodu jestem. Płakać mi się chce.
No. Jak się znajdzie czas, to jeszcze nagramy coś. Może w tym tygodniu.
No. Jak się znajdzie czas. Dzisiaj go nie miałem, ale jebać.
No. Ale zdążymy.
Już nasza górka fajnie wygląda. Tak śmiesznie, niby, niby taka mała, nie? I w ogóle jak od tył, tylca strony.
Czemu?
Ale wiesz, jednak jest moc. Jest potęga tej, tej, tego tyłu.
No.
Jak ładna panienka wygląda.
No.
A, trzymaj tutaj drewno.
Niepozornie. <laughs>
Sobie osiem zostawiłem. Patyczki zrobię. Przydadzą się.
Tak trochę zrobiłem desek i zaraz resztę zostawiam drewna na sufit będzie.
No. Ty, a to później wyrównamy, nie?
Jaka przegródka będzie?
Tutaj te, te trzy dziwne elementy naszej gabloty. Tutaj.
Jakie trzy?
Nie, nie chodzi mi o sufit.
Sufit?
Chodzi mi o, o to. <laughs> No, trzeba będzie to wyrównać, bo za ładnie nie wygląda.
Aha, oto. No, no będzie. Dobra, ale to kiedy indziej, bo teraz to już musimy niestety zakończyć nasz odcinek. Bo tak to bym to potem trzy godziny renderował i mój komp by pewnie wybuchł i w ogóle by nie było tego odcinka.
Okej. Okej, ludzie.
Więc...
Czekajcie na następny odcinek.
Więc cześć!
Na pewno będzie fajnie. Trzymajcie się.
No, nie może być słabo.
No.
Cześć!